Jak włączyć lub wyłączyć możliwość wpisania kodu promocyjnego podczas składania zamówienia w sklepie WordPress WooCommerce? Przechodzę do zakładki WooCommerce, następnie ustawienia, przewijam w dół i tutaj mam możliwość włączyć lub wyłączyć możliwość wpisywania kuponów podczas składania zamówienia. W tym momencie mam włączoną tą opcję. Jeśli ją odznaczę, zapiszę zmiany, klient nie będzie miał możliwości wprowadzania kodów promocyjnych podczas składania zamówienia. Analogicznie, zaznaczając tą opcję i zapisując, dajemy klientowi możliwość wprowadzania kuponów promocyjnych podczas składania zamówienia. Następnie, jeśli chcemy utworzyć kupon promocyjny, wybieramy marketing, następnie kupony i klikamy dodaj kupon. Tutaj wpisujemy wybrany kod kuponu lub możemy kliknąć wygeneruj kod kuponu. Możemy dodać jakiś opis. Mamy też kilka tutaj opcji ustawienia tego kuponu. Czy to będzie kwotowy rabat na cały koszyk, czy to będzie procentowy rabat, czy to będzie rabat na wybrany konkretny produkt. Możemy tutaj następnie ustalić wartość takiego kuponu. Możemy też dodać opcję, aby po wprowadzeniu tego kuponu aktywowała się darmowa przesyłka. Możemy ograniczyć czasowo dany kupon, po jakim czasie ma on wygasnąć. Mamy też tutaj możliwość innych ograniczeń, na przykład to, jaka musi być minimalna kwota zakupu, żeby dany kupon zadziałał, lub maksymalna kwota. Możemy wykluczać pewne produkty z tego kuponu. Także jest tu kilka opcji. Dzięki temu możliwość tworzenia tych kuponów jest bardzo elastyczna. Następnie po utworzeniu takiego kuponu klikamy opublikuj. W ten sposób mamy już utworzony kupon, który możemy przekazywać w różnych miejscach naszym potencjalnym klientom, żeby ich zachęcać do zakupów.